Gontarek Andrzej wita. Dlaczego was wita? Bo filozof ma nowy pomysł. Dlaczego ma pomysł? Bo nie myśli o sobie. Myśli o następnych pokoleniach, o następnych pokoleniach, innych pokoleniach. Nie tych spierdolonych. Młodzi nie muszą zapierdalać całą noc. Mają pracować u siebie, dla siebie i na siebie. Kurwa, na siebie. O tym filozof cały czas myśli. Nie wiem czemu, ale o tym myśli. Otwieramy razem. Zajmie nam to ta moja logistyka, jak to nazywam, kurwa, trochę czasu. Ale przed nowym rokiem ruszamy z nowym pomysłem filozofa. Pracujecie u siebie, dla siebie i zarabiacie normalne pieniądze. Normalne. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą na razie. Chciałem się poddać, ale się filozof nigdy kurwa nie podda. Nie ma takiej opcji.